Dzień dobry, nazywam się Przemysław Szymański i jestem menadżerem firmy HellermannTyton, odpowiedzialnym za produkty dedykowane dla rynku kolejowego. Moja praca to przede wszystkim spotkania z ludźmi, których wspieram w obszarze zarządzania okablowaniem w projektach związanych z transportem kolejowym. Spotkania u naszych klientów, wspólne rozmowy i wymiana doświadczeń to coś, co lubię najbardziej. Dzięki temu mogę z bliska przyjrzeć się określonym problemom i lepiej poznać potrzeby naszych partnerów. Wiem, że dzisiaj branża kolejowa musi stawić czoła wielu wyzwaniom. Maksymalne poczucie bezpieczeństwa, oszczędność czasu i kosztów to tylko niektóre z nich. Jeśli borykasz się z takimi lub innymi problemami lub potrzebujesz wsparcia w Twoim projekcie kolejowym, skontaktuj się ze mną. Mam wiedzę i doświadczenia, dzięki którym razem wrócimy na właściwe tory.